No czuję się znakomicie, bardzo dobrze i no w końcu to wygranie jest. Za 5 lat, co jeździłem, to piąty rok, <laughs> akurat jest ten szczęśliwy dla nas rok. I cóż, coraz bliżej jesteśmy playoffów, także wszystko będziemy robić, i żeby dojść do tych playoffów i walczyć tam o medale.
Uważam, że cały czas idziemy w tym kierunku, żeby walczyć o te play-offy. Zawsze mówię, że jestem skromny i uważam, że jeszcze nie jesteśmy w tych play-offach, ale jak będziemy tak dalej jeździć, to na pewno będziemy.
Jestem po kilkudniowej chorobie, która tak szczerze nie do końca jeszcze mnie puściła. Wczoraj pojechałem pierwszy mecz w Szwecji. Nie do końca udało mi się jakoś wypocząć super, ale no nie ma się co tutaj rozczulać. Przychodzą zawody i trzeba się skupić na tym, żeby te zawody były jak najlepsze i żeby jak najlepiej pojechać w danym wieczorze, więc co, no mamy teraz kilka dni przerwy, jedziemy, wracamy dalej się regenerować. We wtorek kolejny mecz w Szwecji. Tydzień na testy i szukanie jeszcze szybszych rozwiązań. No i co? I widzimy się pod koniec lipca we Wrocławiu.
No zaczęło się nerwówka o tam, nie pamiętam, z drugiej strony programu, jak przegraliśmy 5-1, później było dwoma, no i wiadomo, że w 15 biegu jeżdżą najlepsi, ale uważam, że moi zawodnicy byli lepsi w 15 biegu, ale jak ja mówię, nie wszystko może się wydarzyć.
No tak, dzisiaj przez całe zawody, nawet po próbie toru rozmawialiśmy cały czas z chłopakami, jakimi przełożeniami jedziemy, także przed biegiem też rozmawiali, kto gdzie pojedzie, żeby było wiadomo gdzie. No, jeden bieg tam trochę nie zrozumieliśmy z Przemkiem Kawalickim, ale jest super, atmosfera jest bardzo dobra i w klubie, i w drużynie, także jestem zadowolony.
Ja mówię, moi zawodnicy się wymieniają, jeden zrobi 12 punktów dzisiaj, a kolega 5, a na drugie zawody następny zrobi 12, a ten, co zrobił 12, zrobi 7. No i tak dobrze, że się ubezpieczają.
No, zżyłem się już z kibicami, drugi sezon. Bardzo się w ogóle cieszę tym, że kibice tak doceniają po prostu to, co robią zawodnicy dla zespołu i ciężko by było nie zostawiać cząstki serducha dla takiej widowni i dla takiej w sumie też drużyny, bo naprawdę w tym sezonie mamy super atmosferę w zespole, wiadomo, są gorsze spotkania, nie każdemu zawsze też idzie i nie jest może za kolorowo zawsze, ale za każdym razem staramy się wspierać i dodawać sobie otuchy, nawet jeśli ktoś ma gorsze dni.
Nie, no naprawdę przyjechało bardzo dużo kibiców z Grudziądza, także pozdrawiam kibiców, także kibice nasze jest bardzo dobry, super, jestem zadowolony z tych kibiców, którzy nam kibicują przez cały sezon.
Jedziemy dalej.
Było słychać doping cały czas. Byłem w sumie zaskoczony tym, wyjeżdżając do prezentacji i widząc, ilu kibiców przyjechało dopingować nas dzisiaj. Bardzo wam za to dziękujemy, na pewno to nam dodało otuchy. To też cząstka was pomogła nam dzisiaj wygrać te spotkanie, dała nam mega kopa i oby takich wyjazdów z waszej strony jak najwięcej. I trzymajcie frekwencję na stadionie w Grudziądzu. Głośno dopingujcie nas, a my zrobimy wszystko, żeby w tym sezonie, żebyśmy mieli co świętować w tym sezonie, powiem tak.